I tak dziś w pogodzie powitała Państwa kapela Beka z Przeworska, a ja w przeworskim tradycyjnym ludowym stroju, by oddać bardziej klimat miejsca, w którym dziś gościmy, czyli w przeworskim Pastewniku, cały czas żywym skansenie, jednym z nielicznych w Polsce. Jak to możliwe? O tym za moment, a tymczasem zobaczmy, co słychać w pogodzie, rzecz jasna.
W nocy oprócz nielicznych mgieł żadnych innych niespodzianek i już tradycyjnie chłodny poranek od czterech do siedmiu stopni. Za to dzień dużo cieplejszy, od siedemnastu w Bieszczadach do nawet dwudziestu na pozostałym obszarze, a w pełnym słońcu jeszcze cieplej. Ciśnienie stabilne i tego samego spodziewamy się po pogodzie w kolejnych dniach nadchodzącego tygodnia. Jeśli prognozy się sprawdzą, to do środy powinno być pogodnie i przyjemnie ciepło.
A my cały czas na ludowo, ciesząc się z takiej jesieni w przeworskim Pastewniku. A jak to możliwe, że to cały czas żywy skansen?
Żywy skansen i jedyny w Polsce taki skansen. Drodzy Państwo, żywy skansen, ponieważ można tutaj skosztować wspaniałej kuchni, zasmakować w tejże kuchni, w przeworskich potrawach, ale i nie tylko. Kuchnia pastewnika znana jest, myślę, w całej Polsce, ale także można przenocować. Przenocować można w pięknie odrestaurowanym, osiemnastowiecznym dworku krzeczowickim, który mamy tutaj w tle. Dworek Krzeczowicki dysponuje miejscami noclegowymi na parterze, na pierwszym, na pierwszym piętrze.
Jest też kemping
Jest też kemping, na który można zajechać i kemping pastewnika znany jest chociażby z tego, że karawaning z Europy zatrzymuje się właśnie tu i to rokrocznie. I tu turyści z Niemiec, z Francji, z Holandii odpoczywają i bardzo sobie cenią i to miejsce, i klimat, i kuchnię, niezwykłą kuchnię.
i klimat. A to wszystko w zabytkowych, drewnianych domach, dodajmy, które zostały przeniesione nie tylko z centrum Przeworska.
Tak jest, zostały przeniesione z Przeworska, ale także z pobliskiej Gaci. Jest to Dom Gacki, a także z Krzeczowic, dworek Krzeczowicki, modrzewiowy dworek Krzeczowicki, który został udostępniony turystom w dwa tysiące jedenastym roku.
Dodajmy jeszcze, że dojazd jest bardzo łatwy, bo Pastewnik mieści się tuż przy drodze głównej dojazdowej do Przeworska. A więc jeśli Państwo będziecie gdzieś w pobliżu, koniecznie trzeba tutaj zajrzeć. Na pewno warto.
Zapraszamy serdecznie.